Being impacted by Discovery Channel so early,
Od najmłodszych lat oglądam Discovery. Dzięki temu nigdy nie straciłem młodzieńczej pasji.
it inspired me to become this never-aging kid.
Nazywam się João Koch i Discovery zmieniło moje życie.
My name is João Koch, and Discovery changed my life.
Byłem dzieckiem ciekawym świata, uwielbiałem dziką przyrodę.
I was this very curious kid. I loved being in nature, being in the wild.
Nagle zobaczyłem ludzi w telewizji, kurka wodna, którzy objaśniali mi najbardziej niesamowite rzeczy.
And then all of a sudden I saw these people on T V explaining the most amazing stuff. I see this guy, I didn't know it was Steve Irwin, speaking about anacondas and crocodiles.
Widzę tego gościa, to był Steve Irwin, który opowiada o anakondach i krokodylach. Byłem zachwycony.
My eight-year-old self fell in love.
Postanowiłem zostać gościem z Discovery.
I want to be the Discovery Channel guy. <laughs> And all of a sudden, filmmaking and doing documentaries made a lot of sense.
I wtedy kręcenie filmów i dokumentów stało się dla mnie sensem życia.
I took on the responsibility of inspiring curiosity.
Wziąłem na siebie zadanie rozbudzania ciekawości innych.
Be passionate about what you love shamelessly, go for it.
Działaj z pasją, rób to, co kochasz, spełniaj marzenia. Jeśli mogę pomóc ludziom to osiągnąć, na starość będę spełnionym człowiekiem.
If I can make other people have that, be a happy old man. <laughs>